Tytuł tego filmu to Jak poradzić sobie z problemem. W tym filmie dowiesz się, dlaczego nie możesz sobie poradzić ze swoimi problemami już tyle lat. Nie skupiaj się na problemie, tylko skupiaj się na rozwiązaniu, skoro ci zależy na rozwiązaniu. Chyba że ci nie zależy na rozwiązaniu i chcesz grzebać w tym problemie.
Problemy rosną jak na drożdżach.
W tym filmie nie będziemy mówić o problemach, będziemy mówić o rozwiązaniach, bo bardzo często i w teorii, i w praktyce, i w pracy z ludźmi umyka ludziom najważniejszy kluczowy moment, że jak chcecie rozwiązać problem, pozbyć się problemu, to nie możecie myśleć cały czas w kategorii problem, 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 mam problem. Jeżeli cały czas skupiacie swoją uwagę na tym, że jest problem, o Boże, a dlaczego jest problem i tak dalej, i szperacie, a co tam pra, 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 pra babcia zrobiła komu i dlaczego teraz wasze, wasze życie nie jest takie piękne, jakby mogło być, to wy cały czas wysyłacie energię w przeszłość i tylko namnażacie to, co tam było. I tu jest taki pierwszy punkt, <laughs> żeby wam ułatwić życie. Jeżeli chcecie rozwiązać problem, skupcie się na rozwiązaniu. I teraz jest drugi, druga kategoria ludzi, która skupia się na rozwiązaniu, ale nie wdraża go. <laughs> Dlaczego nie wdraża? Między innymi, że teraz wam przedstawię bardzo fajny schemat. Obecnie jesteś w punkcie A. Chcesz trafić do punktu B. I jak mniej więcej wszyscy utykają, że jestem tutaj, chcę być tutaj. I nic dlatego nie robią. Nie wszyscy, ale co po niektórzy. I teraz ja proponuję dodać po punkcie B jeszcze punkt C, który będzie tutaj. I teraz mamy prostą analogię, że ja jestem tutaj w takim stanie, w takiej rzeczywistości, chcę trafić do takiej rzeczywistości i najważniejszy moment, który po prostu jest game changerem, zmienia wszystko. A co będzie po tym, jak osiągniesz ten cel? Nasz mózg może sabotować rzeczy, jeżeli on nie widzi, że dalej jest jakaś kontynuacja życia. Jeżeli dla ciebie punkt B to już jest koniec, spełnienie marzeń, wierzchołek góry i tak dalej, to ty będziesz sabotować na różne sposoby trafienie do tego punktu B. Dlatego warto sobie wykreować, wymyślić, wyimaginować, tworzyć. A co dalej? Czyli jak ja czuję się, co robię po tym, jak problemu już nie ma. I wtedy nagle wszystkie drzwi się otwierają, wszystko samo idzie. I teraz do tych trzech punktów, które są ważne, fajne i każdy o tym marzy, trzeba dodać taką łyżeczkę czegoś kwaśnego, na przykład octu albo czegoś bardziej <laughs> nieprzyjemnego. I teraz mamy cztery punkty tak na dobrą sprawę. Mamy punkt A, punkt B, punkt C, docelowy i później po nim dalsze punkty i tak dalej. Ale mamy też punkt D, wielkie D. I możemy albo iść tak, albo nawet tak, do góry, rozwojowo i duchowo i materialnie. Albo możemy pójść z punktu A do punktu D, który nazywa się punkt dupa.
Bo nasze życie nie jest konstantą, zawsze się zmienia. I albo idziemy z punktu A do punktu B, rozwojowo do góry, do przodu, albo idziemy z punktu A, nic nie robiąc, albo ciągle generując negatywną energię, negatywne przekonania, do punktu D, do punktu, w którym jest dupa. I ta dupa może być do drugiej potęgi, do trzeciej potęgi, do czwartej potęgi, do szóstej potęgi. Im większa dupa, jakby nie zawsze wielka dupa znaczy, że jest fajnie. <laughs> Zgadzacie się, prawda? Więc co teraz zrobić? Pierwsza rzecz, do każdego problemu podejść z wiarą w to, że każdy problem da się ogarnąć. Nawet jeżeli na chwilę obecną nie wyobrażacie sobie, jak to może zostać ogarnięte albo zrobione. I teraz tak, jeżeli macie od razu sprzeciw, że no przecież są problemy, których nie da się ogarnąć, to jest problem. Ale problem ten wynika nie z tego, że wy jeszcze nie doświadczyłyście tego, że nie da się tego ogarnąć, tylko momencik polega na tym, że nie macie wystarczającej obserwacji. Obserwacja. Pierwszy kluczowy punkt. Dopuścić, że ten problem da się rozwiązać. W jakiś sposób, ale da się. W łatwiejszy, trudniejszy, jak sobie wybierzecie. Ale pierwsza rzecz, da się. Możecie w to nie wierzyć i dla was <laughs> będzie to nierealne. Dla mnie to jest realne, dla osób, z którymi ja pracuję, to jest realne. Pierwszy punkt, wiara, że da się to ogarnąć. Drugi punkt, obserwacja. Najlepszy sposób zobaczyć, czy ktoś w ogóle już zrobił to, co my chcemy zrobić. Jest taki moment, że wydaje nam się czasami, albo wam może się teraz wydawać, że ja ze swoim problemem jestem sama lub sam i Boże, nikt w życiu nie przechodził tego, co ja, to ja tylko jestem taką wielką męczennicą, która właśnie przez to wszystko przechodzi. Gratulacje, ofiara roku, nagroda dla ciebie. Tak nie jest. Problemy, z którymi ty się borykasz, miliony osób na świecie już albo po tych problemach, albo w trakcie tych problemów, albo przed tymi problemami. Nie ma żadnego problemu, który dotyka tylko jednej wyłącznie osoby na świecie. Nawet jeżeli to byłaby jakaś super, mega, jedna na miliard osób onkologia, ona i tak dotyczy dużo większego grona osób. Więc prosta, pozytywna obserwacja, że jeżeli komuś udało się ogarnąć ten problem, to znaczy, że rozwiązanie jest. To, że ja go jeszcze nie poznałem lub nie poznałem, nie znaczy, że jego nie ma. Wyobraź sobie niewyobrażalne. I pozwól sobie, możesz pozwalać, możesz nie pozwalać, up to you, ale wyobraźnia czyni cuda. <clears throat> Dobra, czyli drugim krokiem byłoby to, że zwiększyć swoją obserwację. Czy ogólnie jest taka szansa, możliwość, żeby twój mózg zauważył, twoje ego dopuściło myśl, że da się ten problem rozwiązać. I dalej, mamy trzeci punkt, że możesz dopuścić myśl, że da się, ale to będzie trudne, żmudne, wymagało tysiąca poświęceń. Bych. Albo możesz dopuścić, że to będzie lekkie, przyjemne, naturalne, normalne.
Albo możesz pójść o krok, o krok dalej, trzeci krok, mistrzowski, że ten problem sam się rozwiązuje. Wszystko zależy faktycznie od twojej wiary, czyli od tego, co jest w środku, bo każdy, każda sytuacja, którą sobie stworzyłaś, żeby łatwiej było jakby przełknąć pewne rzeczy albo wyrzucić z siebie, warto zadać sobie pytanie, a dlaczego właśnie taka konfiguracja, taka sytuacja jest dla mnie najlepsza? Dlaczego ja dla siebie stworzyłam taką sytuację albo stworzyłem? Głównie kobiety mnie oglądają, całuję was, <laughs> kocham, uwielbiam, więc jakby głównie do kobiet kieruję ten przekaz. Więc wiara, że da się ogarnąć. Wiara, prawa półkula. Wyobrazić niewyobrażalne. Drugi punkt. Obserwacja. Dobra, szukam teraz, skupiam się, kto już rozwiązał ten problem. I rejestruję u siebie w głowie, że matko jedyna, nie ja jedyna jestem z tym problemem. A do tego da się to rozwiązać. A później im głębsza będzie wasza obserwacja, tym nagle okazuje się, że to można rozwiązać z taką trudnością, z taką trudnością, albo normalnie, albo z lekkością, albo nagle samo się rozwiązuje. Skupmy się na tym, że bardzo dużo osób, które utykają w duchowości, pracy z energią, podświadomością, rodem, psychologią, jakby całą, całą resztą. Wszystko to jest fajne, są to super narzędzia i tak dalej, ale z każdym narzędziem można zrobić sobie fajnie, przyjemnie, albo można sobie zrobić nie do końca fajnie, nie do końca przyjemnie. I teraz, jak użyć tych narzędzi, żeby one były skuteczne, fajne, przyjemne, natychmiastowe? Pierwszy punkt. Jak poczujecie, że jest problem, zarejestrujecie, że jest problem. Problemy co do zasady nie da się nie zauważyć. Jest to coś takiego, co od razu jest dla nas, dla ludzi, nienaturalne. Po prostu od razu jest be, fu, nie chcę i tak dalej. Szczęścia ludzie często nie zauważają i to jest naturalne, bo szczęście dla nas jest naturalne. Obfitość dla nas jest naturalna. To jest naturalne, dlatego to jest nieodczuwalne. Tak samo jak to, że słońce świeci. To jest normalne, a nie wychodzimy za każdym razem z domu, że a, matko jedyna, skąd to się wzięło? Dobra, i teraz, jak zarejestrujecie problem, to możecie teraz pójść na dwa tropy. Możecie pójść na mnóstwo tropów, dwa główne. Pierwszy trop to zauważyłem główienko u siebie, nie wiem, w mieszkaniu, w przestrzeni, gdziekolwiek, tak abstrakcyjnie mówiąc. I teraz, o, a co to jest za główienko? Niam, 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 niam.
Główienko, główienko.
Główienko! To jest pierwsza kategoria osób. Druga kategoria osób. Tutaj w pierwszej sytuacji cała uwaga jest poświęcona niam, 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 jakie główienko, co powoduje, że główienka robi się więcej, bo pamiętamy zasadę, że gdzie uwaga, tam energia, gdzie energia, to rośnie, pęcznieje jak na drożdżach. Kapisz? Kapisz. Dobra, i druga grupa osób. Żyje sobie dobrze, jest zajebiście, jest fajnie, jest przyjemnie i nagle bac, główienko.
Pierwsza sekunda, rejestracja faktu, że jest główienko. Druga sekunda, okej, główienko jest. Teraz, jak ja chcę żyć? Chcę żyć z główienkiem czy bez główienka? Decyzja. Decyzja podjęta. Chcę zlikwidować główienko. I co wtedy robię? Nie skupiam się na główienku, a jakie ono jest.
A jaką ma konsystencję, jakie ma zapachy w sobie, a co się przetrawiło, co się nie dotrawiło, a jaki jest kolorek tego, a czy to jest gęste, czy rzadkie.
A czy to jest, nie wiem, takie na smak, czy inne na smak? Jaka jest różnica? Nie ma żadnej różnicy. Jeżeli tobie zależy na tym, żeby rozwiązać problem, pozbyć się główienka, to wtedy trzeba zrobić coś, co spowoduje usunięcie główienka. I teraz jest bardzo prosta taka prawda, która dla mnie jest prawdą, dla was możecie wierzyć, możecie nie wierzyć, up to you. To, co wyszło, czyli to, jaki efekt został uzyskany, to i było prawdziwym celem. I teraz dla osób, które, tak jak ja kiedyś, całe życie szukają rozwiązania swojego problemu i szukają, i szukają, i próbują, i robią, i robią, i robią, i robią, i taką metodą, i sraką, i jakby wszystko, wszystko, a problem nadal jest. Ciekawe dlaczego. Bo celem nie było usunięcie główienka, tylko celem było grzebanie w główienku. A co było celem, to i wyszło w prawdzie. Więc jeżeli teraz macie takie, a co on mówi, ja przecież tyle lat pracuję nad tym, to zastanówcie się, możecie się zastanowić, możecie nie zastanawiać, a nad czym wy pracujecie? Nad tym, żeby namnażać imperię, mocarstwo główienka i robić go większym na skalę światową, czy nad tym, żeby główienko było skompresowane, usunięte, zlikwidowane i dalej, nie wiem, iść sobie przez życie, pójść na lody, pójść na spacer, nie wiem, pójść na dobrą noc z sąsiadem albo z kim tam chcecie. Dobra, więc teraz, jak rozwiązać problem? Pierwsza rzecz, uwierzyć, że da się go rozwiązać. Druga rzecz, dopuścić myśl, że ktoś to już rozwiązywał i nie musicie iść do specjalisty czy kogokolwiek. Możecie, jeżeli czujecie taki odzew, jest to specjalista, który wam się wewnętrznie też jako człowiek gdzieś tam rezonuje i tak dalej. I z jego pomocą też możecie robić. Ale ważny punkt, bardzo ważny punkt. Specjalista nie rozwiązuje waszego problemu. Nie ma takiej możliwości. Wy za pomocą specjalisty rozwiązujecie swój problem. Teraz jeszcze raz. To ty, nawet albo samodzielnie, albo z czyjąś pomocą, ale to ty rozwiązujesz swój problem. I teraz bardzo nieprzyjemna myśl dla osób w dziecięcej pozycji, dla syndromu ofiary. Nie lubię tej terminologii, w sensie lubię, nie lubię, czasami używam, bo tak jest prościej wytłumaczyć pewne rzeczy, ale to od ciebie zależy, czy problem zostanie rozwiązany. Bum, bum. Bum, bum. Od ciebie zależy. Nieważne, czy to zrobisz sama, czy to zrobisz z czyjąś pomocą, czy zwrócisz się do kogoś o tą pomoc. To ty rozwiązujesz. Jeżeli ty lata chodzisz na terapię, byłaś już na art-terapii, neurografice, u tarocistki, u astrolożki, jakby u tysiąca innych specjalistów, a problem nadal jest, To w kim jest problem? Oczywiście najłatwiej jest powiedzieć, że
Ta metoda jest
pi, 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 <laughs> do bani. Ten specjalista jest py, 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 do bani. Ale niezależnie od tego, jaki on jest, czy ona jest, czyli czy metoda, czy człowiek, to teraz pytanie, a dlaczego ty poszłaś do tej osoby, która nie rozwiąże twojego problemu? To, co wyszło, to i było prawdziwym celem. I z tym, co wyszło, nie ma dyskusji. Nie ma dyskusji. To, co wyszło, to było prawdziwym celem. Więc prawda ze sobą to jest bardzo taki ważny, fajny moment, żeby wytrzeźwieć, skupić się na rozwiązaniach i zadać sobie pytanie, a jak ma wyglądać moje życie za trzy lata, za pięć lat, za dziesięć lat? Nawet jeżeli obecnie czuję, że życie straciło sens, nic nie wiadomo i tak dalej. Może i nie wiadomo, ale ja mogę mieć jakąś wyobraźnię, wyobrażenie. A jakby to miało być, albo mogło być? Po prostu taki szkic kolorowy, napełniony energią. Nasze mózgi lepiej działają, jak mają konkretny cel. Na czym się skupiacie, to rozwiązuje was, wasz mózg. Jeżeli wy cały czas próbujecie rozwiązać swój problem, to wy będziecie w tej pętli. Ja ciągle próbuję, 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 próbuję. Boże, jakie życie jest niesprawiedliwe. A co mi tam rodzice zrobili? A co mi tam, nie wiem, jaka karma u mnie jest nie wiadomo jaka do przepracowania. A co tam w poprzednich wcieleniach mi zrobili? Nic ci nie zrobili. I teraz myśl, która jest może za głęboka na razie na YouTube'a, ale nikt nie był w stanie nic ci zrobić. Nikt nie był w stanie niczego złego tobie zrobić. Tylko ty i wyłącznie ty, tak samo jak ja i wyłącznie ja, mogę zrobić sobie coś złego. Bam, bam. <laughs> Dobra. Napiszcie pod tym filmem swoje uświadomienia. Trzy punkty najważniejsze, które do was trafiły albo które spowodowały reakcję. Reakcja może być różna. Dla kogoś to będzie olśnienie. Wow, super, idę, działam. Dla kogoś to może być eee, co on tu mówi? Eee. Wasza reakcja jest wasza i ona wpływa na was. I teraz pozytywna reakcja podnosi wasze wibracje, powoduje, że wasza kuleczka rośnie i problemy same się rozwiązują. Negatywna reakcja powoduje, że wasze wibracje się obniżają, kuleczka się kurczy i dupa się ściska. Wasze życie jest wasze i zależy od was. Pam, pam. Niespodzianka. <laughs> Dobra, na tym kończę obecny temat. Do zobaczenia w następnych filmach. Każdy poniedziałek będzie nowy temat, który dla osób chętnych będzie rozwojowy, korzystny, czasami triggerujący, wprowadzający w dorosłe życie, dorosłą pozycję i fajną, piękną świadomość i w życie marzeń. Całuję, przytulam. Do zobaczenia.